Szczęść Boże, w dzisiejszym odcinku dramy porozmawiamy sobie na temat Toksu Foxu, zwanej inaczej Toksuri, a konkretnie o jej zachowaniu. Kim jest Toksuri? Ogółem większość moich ponadrocznych subskrybentów może ją kojarzyć z filmiku odnośnie jej zachowania, który zrobiłam w momencie, kiedy Toksuri bez żadnego powodu zaczęła jechać po moich rysunkach z jednego z jej multikont. Toksu ogółem obiecała, że się poprawi, jeśli dam jej drugą szansę. No i tą drugą szansę jej dałam, choć nie wiem, czy nie był to zły pomysł, patrząc na to, co teraz wyczynia. Z Toksu po dziś dzień utrzymywałam kontakt i niestety z tego co zauważyłam ma ona tendencję do zmieniania zachowania. Raz zachowuje się normalnie, a po chwili robi się chamska. Nie wiem, z czego to wynika, czy to może być jakieś zaburzenie typu bipolar czy coś innego, jednakże to co odwaliła ostatnio mnie zdenerwowało. Ogółem starałam się znosić jej zachowanie od momentu dania jej tej całej drugiej szansy, jednak teraz przelała się czara goryczy. Ogólnie Toksu wcześniej pomagałam przy rysunkach i od czasu do czasu odpisywałam na wiadomości. Toksu często mówiła o tym, że nie ma znajomych i że nikt nie chce jej pomóc. Potem jej zachowanie zaczęło mi przeszkadzać. Któregoś dnia Toksu od tak zaczęła mnie wyzywać. Najechała na moje ocki, co znacznie wcześniej miało miejsce, choć to co wtedy napisała Toksu było zwykłą hipokryzją, ale do tego potem, lub ostatnimi czasy przypierdoliła się do mnie bez powodu. Toksu wnerwiała się na mnie, kiedy nie odpisywałam na emotki, które mi wysyłała lub inne wiadomości. Nie odpisywałam na wiadomości, bo byłam w międzyczasie niedostępna, a Toksu już dostaje ataku szału. Teraz czas na omówienie hipokryzji Toksuri.
Sytuacja z OC. Toksu się przyczepiła tego, że mój ocek ma zarost, według niej nie ma takiego zwierzęcia i jest to praktycznie niemożliwe. To ciekawe, bo patrząc na jej OC, które jest pandą gejem noszącą ludzkie ubrania, można powiedzieć, że takie coś również jest niemożliwe, ale nie, uczepmy się kogoś innego, na siebie nie patrzmy. Albo sytuacja, gdzie Toksu powiedziała, że mam kiblowe OC. A usprawiedliwiła się tym, że takie ma poczucie humoru i nie zrozumiem go. Tylko że wiesz, droga Toksu, lepiej by było, gdybyś przyczepiła się swoich postaci i innych rzeczy niż moich. Bo takie coś, co dla ciebie się wydaje śmieszne, dla mnie może takie nie być. BR teraz czas na sytuację z rysunkami. Otóż Toksu często żaliła mi się, że nie umie rysować i że rysuje brzydko. Raz nawet ode mnie pomocy w kwestii rysowania damskich sylwetek i piersi. I naprawdę, Toksu niejednokrotnie pisała o tym, że nie umie rysować. A co ciekawe, z tej wiadomości wynika, że to jednak nasza wina, że Toksu się nie rozwinęła. Tak, najlepiej zwalić na kogoś innego. W dodatku dobiło mnie to, co kiedyś powiedziała. Otóż Toksuri napisała, cytuję, że przez rok czasu używała poradników ratowniczych i nie zrobiła żadnych postępów w tym kierunku. Słyszycie to? Najpierw jest to wina kogoś innego, potem mówisz, że jednak jesteś nienauczalna, bo poradniki nie dają ci pomocy. To w końcu jak to jest? Teraz czas na sytuację z innymi osobami i Toksu. Toksu ma raczej złą sławę na Instagramie, głównie ze względu na to, jak traktuje innych ludzi. Otóż często dochodziło do sytuacji, kiedy Toksu wyzywała dane osoby, które albo były jej znajomymi, albo to były randomy. Pamiętacie, jak na początku filmiku mówiłam wam o tym, że Toksu już wcześniej mnie wyzywała z multikont? Ona teraz weszła na wyższy poziom i teraz wyzywa wprost. Ech. Przejdźmy do sytuacji innych ludzi, którzy mają uraz do Toksu. I Toksu się potem dziwi, dlaczego ludzie nie są w stosunku do niej mili, skoro to ona sama praktycznie zaczyna. Nie mówiąc jeszcze o tym, że życzyłaś mojej koleżance śmierci oraz wysyłałaś takie wiadomości do obcej osoby, która praktycznie nic ci nie zrobiła. W dodatku, spójrzcie na to. Dla Toksu to jest hejt, ten komentarz skasowała. I wiecie co? Ona sama sobie zaprzeczyła po raz kolejny, bo skoro OC to tylko zwykle OC, to dlaczego aż tak bardzo dotknęły cię słowa tej osoby? Przecież to tylko zwykła kupa pikselków, a te słowa aż tak cię uraziły, że musiałaś usunąć ten komentarz. I tak jak mi potem napisałaś, nie chcesz, aby ktokolwiek hejtował twoje OC.
Czy wam to nie zalatuje hipokryzja ze strony Toksu? O co innych można się czepiać, ale nikt nie może się twoich tknąć. Boże. Widzisz i nie grzmisz. W dodatku Toksu stwierdziła, że nasyłam innych na nią, aby ją hejtowali. Ech. Na mojej relacji nie kazałam nikomu cię hejtować ani najeżdżać na ciebie. A to, że niektórzy sami poszli do ciebie i zaczęli ci pisać takie i takie wiadomości, to nie moja wina. Podobnie zresztą zrobiła jeszcze jedna osoba, którą Toksu zwyzywała. Tamta osoba zrobiła relację, w której pokazała zachowanie Toksuri. Teraz będą wam się pokazywać screeny wiadomości z osobami, które miały styczność z Toksu. W sumie to nie wiem, jak to mam teraz zakończyć. Napiszcie, co myślicie o takim zachowaniu, jakie reprezentuje Toksuri. Z Panem Bogiem.
Taki mały update nagrywany na szybko. Otóż chwilę temu dowiedziałam się, iż Toksu zaczęła atakować moją koleżankę, która nic nie zrobiła. Wysłała mi screeny tego, jak się Toksu odzywała do niej. Po prostu szkoda gadać. Sami sobie je zobaczcie.